Przyszła kryska na Matyska. Po 5 latach prokuratura postanowiła wszcząć śledztwo w sprawie tak zwanych dwóch wież. Tak donosi Gazeta Wyborcza. Co to oznacza? Oznacza to, że wniosek, który złożyłem w imieniu pana Geralda Birgfellnera razem z panem mecenasem Jackiem Dubois, wreszcie został rozpoznany pozytywnie. Mieliśmy prawie 60 godzin przesłuchań pana Birgfellnera jako pokrzywdzonego i 0 przesłuchania Jarosława Kaczyńskiego. Czas to zmienić. Co było przedmiotem, bo niektórzy nie pamiętają. Proszę Państwa, sprawa dwóch wież dotyczy projektu biznesowego, w którym dwóch biznesmenów, Gerald Birgfellner, prowadzący od lat działalność deweloperską na rynku austriackim i polskim, oraz Jarosław Kaczyński, posiadający kontrolę nad fundacją, która włada spółką Srebrna i włada działką w centralnym miejscu Warszawy, postanowili zrobić biznes. Ten biznes miał polegać na wybudowaniu dwóch wież, dwóch dlatego, żeby upamiętnić dwóch braci Kaczyńskich, ale to był tylko symbol, a tak naprawdę chodziło o duże pieniądze. Wybudowanie dwóch ogromnych wieżowców w centrum Warszawy przyniosłoby tym biznesmenom gigantyczne zyski. Powstałaby sala konferencyjna, tak planowali, powstałby hotel, apartamenty, biurowce. To jest ogromna przestrzeń w centrum stolicy. Z pewnością był to projekt biznesowy. I nie można go tak do końca oceniać negatywnie. Panowie chcieli taki projekt zrobić i mieli do tego prawo. Każdy ma prawo mieć projekty biznesowe, nie jest w tym nic złego. Trochę pan Kaczyński mieszał rolę, ale to też jest przecież niezakazane przynajmniej w polskim prawie. Problem wziął się z tego, że po upadku tego pomysłu, właściwie już projektu, Jarosław Kaczyński nie chciał się rozliczyć. Mój mocodawca, Gerald Birgfellner, poniósł ogromne koszty przygotowywania tego projektu, założenia spółek, opracowania wstępnego projektu architektonicznego, zarezerwowania mocy wiedeńskiej topowej organizacji architektów, przygotowywania projektów prawnych, przygotowywania rozmów co do finansowania. To był ogromny projekt, który przez półtora roku był prowadzony do momentu właściwie, kiedy już należało zdobyć finansowanie, które obiecał załatwić Jarosław Kaczyński w Państwowym Banku. To też jest temat do wyjaśnienia. Myślę, że przesłuchanie pana Krupińskiego jest tutaj oczywiste w tym przypadku. Aby wreszcie przeprowadzić projekt, który, przepraszam, ale jestem opiekunem psa mojej córki, a on porwał lekarstwo. Sekund. No. Bardzo Państwa przepraszam, ale Chester dopadł jakieś tabletki i musiałem je zabrać. Jestem opiekunem psa mojej córki, a wiadomo, że taka opieka to rzecz czasem bardzo ważna. Tak więc będziemy kończyli, jeżeli Państwu nie przeszkadza, no, mój podcast razem z pieskiem. Tak więc, proszę Państwa, ten projekt biznesowy upadł. Jarosław Kaczyński tłumaczył to Birgfellnerowi tym, że nie może przed wyborami samorządowymi kontynuować. No, ale Birgfellner chciał, żeby spółka Srebrna albo Jarosław Kaczyński pokryli mu koszty, przynajmniej ich część, bo przez półtora roku pracował za darmo. Więcej, nawet dokładał do tego swoje pieniądze. Również Jarosław Kaczyński poprosił go w którymś momencie o 50 tysięcy złotych w kopercie dla właściwie przekupienia jednego z członków Rady Fundacji, księdza Sawicza Rafała. Chodziło o to, żeby zagłosował za pełnomocnictwami dla Birgfellnera do założenia spółek i stworzenia całego projektu prawnego. I to Birgfellner zrobił, przedstawił dowody w postaci wyciągu z konta. Tego dnia, kiedy wyciągnął pieniądze, dał jej Jarosławowi Kaczyńskiemu, ten wręczył księdzu Sawiczowi i Sawicz podpisał stosowną uchwałę. To też jest temat dla prokuratury i to myślę, że pierwszorzędny, bo tutaj trzeba przesłuchać zarówno księdza Sawicza, jak i tłumaczkę, jak i panią Basię, która była obecna przy tej całej sytuacji. Myślę, że tematów tu jest bardzo wiele do zrobienia, jeżeli chodzi o śledztwo prokuratorskie. Natomiast Po 5 latach też trzeba pamiętać, że prokuratura powinna się spieszyć. Pamięć ludzi jest zawodna, dokumenty znikają i sprawa na pewno musi być wyjaśniona. Ja dodam jeden taki wątek, który dla mnie jest dosyć istotny, ważny. 3 dni po tym, jak ja złożyłem zawiadomienie z DIBŁA na Jarosława Kaczyńskiego, Bogdan Święczkowski, ówczesny prokurator krajowy, nakazał przeszukać wszystkie śledztwa, w którym się pojawiało jakiekolwiek moje nazwisko. W jednym z takich śledztw w Warszawie, gdzie się pojawiałem jako adwokat spółki Polnord, postanowiono przenieść sprawę do Wrocławia z poleceniem znalezienia czegokolwiek na mnie. Co się zakończyło tym, że wrocławscy prokuratorzy odmówili, nie widząc niczego przestępczego, ale później znaleziono prokuratorów w Poznaniu, którzy zarzuty próbowali mi postawić, co zapoczątkowało moją sprawę, która, jak Państwo wiecie, skończyła się zatrzymaniem i spektakularną klęską prokuratury w wielu sądach, które stwierdziły brak jakiejkolwiek przestępczej mojej działalności. Ale to jest sprawa, która się trochę łączy z tymi dwoma wieżami, bo po prostu była bezpośrednią zemstą za te wydarzenia. Ja liczę na to, że prokuratura szybko poprowadzi postępowanie. Liczyłbym na to, że Jarosław Kaczyński będzie występował w tej sprawie nie w charakterze świadka, ale podejrzanego. Sądzę, że Sejm uchyliłby immunitet w tej sprawie. Liczę na szybkie działanie prokuratury. Będę obecny na wszystkich przesłuchaniach Jarosława Kaczyńskiego, jeżeli będą. Jak Państwo wiecie, jestem posłem społecznym, pracuję nadal zawodowo, stąd moje pełnomocnictwa, które uzyskałem od pana Birgfellnera, nie wygasły. Nadto rozmawiałem z nim wczoraj i potwierdził, że również on jest gotowy stawić się w razie czego w Polsce na przesłuchaniu na przykład przed sądem, gdyby już sprawa się rozpoczęła. Tak więc, co się odwlecze, to nie uciecze. Prawda, Chester? Prawda. Potwierdził.